Warsaw Marathon.
Wielki Piątek, kawa czy herbata. Mamy nadzieję, że pozostaną Państwo z nami do godziny 8. Dziś od rana pokazujemy i mówimy o takich urządzeniach, o gaśnicach, które powinny być właściwie obowiązkowym elementem wyposażenia w polskich mieszkaniach i w polskich domach. Tak jest w Skandynawii, tak jest w wielu miejscach świata, bo to zapewnia nam bezpieczeństwo i chronić może przed utratą dobytku życia. Starszy aspirant Piotr Tabęcki, Państwowa Straż Pożarna, Otwock. Witam bardzo serdecznie, panie Piotrze.
Dobry, witam Państwa.
To jest taka mała gaśnica w nietypowym białym kolorze, ale właśnie z zastosowaniem domowym. Gasi pożary domowe, tak tam jest ładnie to ujęte, wcale niewieloznacznie.
Gaśnice są różnego typu. Trzeba od tego rozpocząć naszą rozmowę. W zależności od tego, jaki środek gaśniczy znajduje się w gaśnicy i w zależności od tego, jaką mamy gaśnicę, możemy gasić poszczególne grupy pożarów, ponieważ pożary są poklasyfikowane na poszczególne grupy. To jest nowy produkt, który pojawia się na rynku. Jest to gaśnica, która jest przeznaczona do gaszenia pożarów domowych. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że możemy tą gaśnicą gasić ciała stałe, czyli takie jakieś elementy, które możemy mieć w domu, ale również jest to nowa grupa pożarów, która została niedawno sklasyfikowana, oznaczona literką F, czyli są takie gaśnice, którymi możemy również gasić tłuszcze jadalne. To jest taka pewna innowacja tych środków gaśniczych, ponieważ z poprzednimi gaśnicami bywało różnie, ale to jest taka gaśnica właśnie, którą możemy gasić również tłuszcze domowe.
Te tłuszcze to jest ważna sprawa, bo taki tłuszcz, który potrafi nam się zapalić na patelni, to jest ogromne niebezpieczeństwo, zwłaszcza jeśli w takim odruchu desperacji wylejemy tam wodę, próbując ugasić ogień na patelni.
Bardzo ważna. Intuicyjnie po prostu, kiedy widzimy ogień, kojarzy nam się, że najlepiej ogień zgasić wodą. Jeśli jesteśmy w kuchni, palącą się patelnię, palący się olej, zazwyczaj wsadzamy do zlewozmywaka, odkręcamy wodę. To jest ostatnia rzecz, którą powinniśmy zrobić i to jest po prostu rzecz, o której powinniśmy tutaj powtarzać codziennie, żeby nikt tego nigdy nie robił. Woda jest dużo lżejsza od oleju, cięższa od oleju, więc idzie na dno patelni. W tym momencie zaczyna parować. Z jednego litra wody powstaje 1700 litrów pary wodnej, więc nagle następuje taki wyrzut tego oleju. Ten olej palący się jest wyrzucony z patelni, pokrywa nasze ciało, twarz, ubranie i wszystkie meble wkoło. Także w przeciągu ułamku sekundy możemy mieć pożar w całej kuchni. Jest to bardzo, bardzo niebezpieczne zjawisko.
Proszę pamiętać, że nie gasimy palącego się tłuszczu wodą. Absolutnie, to jest ostatnia rzecz, którą powinniśmy...
To jeszcze, jeśli mogę jeszcze powiedzieć, że najlepiej wtedy po prostu wziąć pokrywką przykryć.
Odcinamy dopływ powietrza wtedy i mamy załatwioną sprawę.
Tak, i wtedy...
Różne gaśnice, ta oczywiście ma zastosowanie domowe, ale jeśli takiej nie spotkamy w sklepie, w miejscu, gdzie możemy się zaopatrzyć w gaśnicę, to czym się powinniśmy kierować? Jaką gaśnicę najlepiej jest nam wybrać, by ona była uniwersalna, a też no, w samym momencie gaszenia takiego pożaru czy zalążka pożaru najmniej szkód zrobi nam i spustoszeń w domu.
Najlepiej skonsultować się z kimś, kto takie gaśnice sprzedaje. Po pierwsze będziemy mieli pewność, że kupujemy gaśnicę, która ma certyfikat, która jest przebadana i na pewno sprzedający doradzi nam, jaka gaśnica do jakiego pomieszczenia będzie najlepszą gaśnicą.
Czyli stawiamy na konsultacje. Wielu z nas obawia się, jak odpalić taką gaśnicę, bo to nie jest prosta sprawa. Tutaj jest dość to ułatwione. To jest chyba najbardziej popularna, jedna z najbardziej popularnych gaśnic, czy rodzajów gaśnic.
Jest to gaśnica, która jest wypełniona w środku proszkiem gaśniczym. Czyli mamy gaśnice proszkowe, mamy gaśnice również tak zwane śniegowe, w których jest sprężony dwutlenek węgla. To jest gaśnica proszkowa, która jest bardzo popularna i jest pod stałym ciśnieniem, o czym świadczy ten manometr. Musimy sprawdzić, czy wskazówka, wskaźnik jest na zielonym tle. Jeśli tak, to znaczy, że gaśnica jest sprawna i gotowa do użycia. Jeśli jest na czerwonym, mamy problem, należy zanieść ją do serwisu, żeby mieć pewność, że gaśnica będzie działała prawidłowo.
Miałem znajomego, który w domu, w mieszkaniu użył proszkowej gaśnicy. Nie chce pan wiedzieć, znaczy pan wie, ale państwo nie chcą wiedzieć, jak to mieszkanie wyglądało później.
Na pewno krajobraz po użyciu gaśnicy nie jest najlepszy, ale trzeba mieć świadomość, że użycie takiej gaśnicy być może spowoduje, że tylko posprzątamy nasz pokój i będziemy mogli dalej w tym mieszkaniu mieszkać, a nie użycie gaśnicy proszkowej może spowodować, że całe mieszkanie będzie wypalone.
Czy trudne jest odpalenie takiej gaśnicy? Jak to się robi?
Jest bardzo proste, warto po prostu spokojnie sobie w domu przeczytać taką instrukcję, żeby mieć świadomość tego, jak tej gaśnicy użyć, a nie dopiero w momencie, kiedy dochodzi do pożaru, bo wtedy są emocje, są nerwy i możemy robić coś nieprawidłowego. Tutaj jest bardzo proste użycie. Należy wciągnąć zawleczkę, która blokuje dźwignię, później skierować dyszę w kierunku pożaru i nacisnąć tą dźwignię. Ta gaśnica jest pod stałym ciśnieniem, więc od razu proszek gaśniczy będzie skierowany w źródło pożaru. Każdy pożar można ugasić przysłowiową szklanką wody pod warunkiem, że w odpowiednim momencie się zareaguje, w odpowiednim momencie się użyje tego środka gaśniczego.
Proszę powiedzieć, gdzie w domu trzymać taką gaśnicę?
Najlepiej w takim miejscu, w którym będzie dobry dostęp, prawda? To nie musi być element dekoracyjny naszego mieszkania, <laughs> ale fajnie jak jest to w takim miejscu, w którym w każdej chwili będziemy mogli dojść, nie będzie gdzieś zastawione za łóżkiem, że trzeba przesunąć łóżko. Musimy wybrać miejsce, do którego mamy w każdej chwili dostęp i będziemy mogli z niej skorzystać.
Bardzo dziękuję za te informacje w telegraficznym skrócie, ale sporo, myślę, dzisiaj powiedzieliśmy i warto sobie wziąć do serca naszą prośbę i zalecenie. Takie gaśnice powinno się mieć w mieszkaniu czy w domu. To naprawdę może nas uchronić przed ogromnymi stratami i ogromnym niebezpieczeństwem i zagrożeniem życia również. A teraz Jerzy Kisielewski.